W Twojej pielęgnacji używasz tylko płynu micelarnego do demakijażu i zastanawiasz się, dlaczego masz problemy ze swoją skórą. Albo używasz jakichś tam produktów e, przypadkowo skompletowanych w jeden zestaw i myślisz sobie, co się dzieje, że te produkty nie przynoszą rezultatu na Twojej skórze. Daj znać, czy tak masz, czy jesteś jedną z tych kobiet, czy jesteś kobietą, która poszukuje pielęgnacji, która w końcu będzie skuteczna. W końcu sprawi, że wyprasujemy nasze zmarszczki, że przywrócimy skórze blask, zdrowy wygląd, pozbędziemy się szarości, ponurości z naszej skóry, pozbędziemy się wyprysków, stanów zapalnych, pryszczy, zaskórników, rozszerzonych porów. Cokolwiek jest Twoim kłopotem, zmarszczki, przebarwienia, niedoskonałości, no lista się nie kończy, od przesuszonej po przetłuszczającą się skórę. Chcę Ci dziś powiedzieć, że odpowiednio dopasowana do Twoich potrzeb pielęgnacja jest w stanie poradzić sobie z wszystkimi tymi dolegliwościami i oczywiście nie proponuję Ci jednego zestawu, który poradzi sobie ze wszystkimi e, tymi kłopotami, ale oferuję swoje doradztwo, bezpłatną pomoc e, po to, żeby dopasować zestaw produktów dopasowanych do Twoich potrzeb. E, I tak jak trzy, ja trzy lata temu, um, używając tylko płynu micelarnego i zastanawiając się, jak to jest, że już na mojej skórze pierwsze zmarszczki, a jeszcze borykam się z trądzikiem, z wypryskami, z nawracającymi ciągle stanami zapalnymi. Co tutaj się dzieje i dlaczego tak jest? Chcę Ci dziś podać zestaw, który trzy lata temu zrobił rewolucję z moją skórą. Dziś w zmienionej nieco formie, w ulepszonej formule prezentuje się w ten sposób i jeśli pomyślałaś sobie, no dobra, dotąd używałam tylko płynu micelarnego do demakijażu, a teraz mam użyć aż pięciu produktów, jak? Nie mam na to czasu, to chcę Ci powiedzieć, że wystarczą trzy minuty rano i trzy minuty wieczorem i ani minuty dłużej, żeby te produkty nałożyć na swoją skórę i żeby zadziałały, bo nie sztuką jest zadziałać raz na jakiś czas specjalistycznym zabiegiem. Oczywiście ta przyjemność jest Um, dla każdej z nas i możemy z tego korzystać, natomiast jeśli zależy Ci na trwałych efektach, stałych rezultatach, na zmianie, którą zobaczysz nie tylko Ty, ale nagle ludzie wokół zaczną dostrzegać, że coś zmieniło się z Twoją skórą, to ten zestaw da Ci to, oparty na podstawowych krokach, czyli oczyszczaniu, złuszczaniu, nawilżaniu i ochronie, sprawi, że nasza skóra będzie piękniej z dnia na dzień. W zaskakujący sposób pozbędziemy się wszystkich kłopotów z naszą skórą.
Jak użyć tych produktów? Dziś przychodzę do Ciebie, żeby pokazać Ci, jak prosta i szybka jest ta pielęgnacja.
Zaczynamy od produktu oczyszczającego, zarówno rano, jak i wieczorem podczas demakijażu. Mleczko cztery w jednym sprawdzi się rewelacyjnie, jeśli nie masz czasu, bo jest to mleczko wielozadaniowe, które oczyszcza, złuszcza, robi demakijaż, pięknie pielęgnuje, dodaje składniki odżywcze już na poziomie mycia, no i przygotowuje skórę na kolejne kroki, jednocześnie tonizując ją. Spłucz obficie wodą, osusz i możesz nakładać kolejne kroki. Krokiem drugim jest krem pod oczy, który opiekuje się delikatną skórą pod okiem siedmiokrotnie cieńszą niż skóra naszej twarzy, więc tutaj pamiętaj o to, żeby zadbać produktem dedykowanym okolicy oka. Krokiem trzecim będzie krem na dzień. Nie chodzi o dobór przypadkowego kremu znalezionego w promocji. Tutaj krem ma pełnić wiele funkcji, przede wszystkim nawilżać swoją skórę, ale to nawilżenie musi być dostosowane do skóry, w zależności od tego, czy jest to skóra normalna, czy mieszana i tłusta. Na koniec strażnik młodości, który daje jeszcze dodatkową bombę składników aktywnych i filtr trzydziestkę.
Jeśli nie jesteś pewna, czy te produkty są dla Ciebie, to po prostu sprawdź to. Serdecznie Cię zapraszam. Porządna porcja piękna każdego dnia.